Cześć dziewczyny. Dziewczyny, dzisiaj, tak jak obiecałam Wam, że raz w tygodniu zrobię króciutki film. Staramy się, żeby już nie przekraczać tych 10-13 minut, tylko żeby było krócej. Dzisiaj Wam bardzo krótko opowiem o kolekcji PamiętaMi. Dlatego, że czasami w opisach my tak piszemy, tak? Naszyjnik z pamięcią. I rzeczywiście zdarza się, że czasami ktoś pisze, o co chodzi z tą pamięcią, co to jest ta pamięć. Musimy wtedy jakby tłumaczyć to w wiadomościach prywatnych, a tak wytłumaczymy to raz i będziecie wiedziały, o co chodzi. Dziewczyny, oczywiście naszyjniki z pamięcią są wykonane tak jak cała reszta, bez żadnych podzespołów, tworzymy je od A do Z w naszej pracowni. Cały ten podkład jest tworzony przez nas, tak? To nie są jakieś zespoły kupione, tylko tak jak widzicie tutaj nawet w tym fioletowym z kryształami, całość jest wykonana przez nas. Większość tej kolekcji z pamięcią to są naszyjniki, które są z dodatkiem jedwabiu. Tak zwane nici jedwabiste są przecudownie miękkie. Oczywiście one są ulepszane czymś zawsze, żeby ten naszyjnik był wytrzymały, bo nie robimy, tak jak wiecie, naszyjników na rok, dwa, aż Wam się gdzieś tam skończy jakaś gwarancja, tylko robimy naszyjniki, które nosicie ogromną ilość lat. Bardzo nas to cieszy w ogóle, że sobie dobieracie coś później do takich nawet naprawdę bardzo starych naszyjników, które macie w swoich kolekcjach. A więc do tego też zachęcam, że jak właśnie macie coś z kolekcji PamiętaMi, ale na jedwabiu, to wysyłajcie nam zdjęcia. Kto mnie zna, ten wie, że ja naprawdę pamiętam każdy naszyjnik, który macie. Każdy, więc wystarczy mi obojętnie kawałeczek zdjęcia naszyjnika, który jest u Was w kolekcji i z dopiskiem, że szukacie mu brata bliźniaka, tak? Albo szukacie mu dopełnienia w czerwieni, albo w fiolecie, albo w zieleni. My oczywiście Wam też wyślemy nasze sugestie, które jakby znając Waszą, to jak wyglądacie, jeżeli nam wysyłacie zdjęcia, bo większość z Was już znamy przynajmniej ze zdjęć, które nam powysyłałyście. Wiemy, jak wyglądacie i dobieramy Wam do urody też te naszyjniki, które proponujemy. Ale właśnie fajnie, fajnie, żebyście nam też podawały kolory, w których Wy się dobrze czujecie, które byście chciały do tej konkretnej rzeczy. I pamiętajcie, że całą tą kolekcję można sobie miksować. Ja to dzisiaj pokażę, o co chodzi. Ja mam na sobie co prawda kulami, dzisiaj, ale tak dla przyciągnięcia uwagi, żeby fajnie to wyglądało, żeby były wejścia w te filmiki dziewczyny. Ale on też jest właśnie kolekcją tak naprawdę z pamięcią. Ja go tak szybciutko sobie tutaj sprawnie ściągnę. Tak jak pokazywałam już wtedy na filmiku wcześniejszym. Zobaczcie, on się tak pięknie sam skręca. Nie? Super, przepięknie. Tu możemy tą pamięć, dowodem na to, że on nie jest ciężki, bo mnie pytacie, czy on jest bardzo ciężki. Naprawdę, dziewczyny, nie jest ciężki. Jak któraś z Was ma, napiszcie, kochane, w komentarzach, jak Wam się noszą te kulami, bo macie je po domkach, wiem, że nosicie, wiem, że lubicie, zamawiacie potem dla sióstr, dla przyjaciółek tą samą kolekcję, a nie ma, właśnie brakuje nam tych komentarzy od Was. Napiszcie, jak się nosi ta kolekcja. Zobaczcie, gdyby te kule były ciężkie, one by się nie mogły tak pięknie same skręcić. A teraz zobaczcie, jak ja to rozdzielę. Jest prosta linia i za chwilę Robi mi się dokładnie to samo. Nie? Na tym polega pamięć. W taki sposób robimy pięknie właśnie tą konstrukcję, zanim ozdobimy ją kulami. Tu akurat są kule z drzewa pokryte żywicą, więc też oczywiście super eko jak zawsze i fajnej jakości. Dziewczyny, co chciałam Wam pokazać a propos tych jedwabi. One się wszystkie będą pięknie same skręcały, same się będą układały, więc każdego dnia mam inny naszyjnik. Ja pokażę Wam na przykład na tym fioletowym, jak sobie go założę, chociaż nie, pokażę Wam na różowym, jakoś taką dzisiaj ochotę na różowy, może pod tą moją jedwabną bluzkę zgrają się. Zrobię sobie na króciuteńko, ten naszyjnik piękny właśnie jest wrzucony na Facebooka, poglądajcie sobie zdjęcia jego, jest naprawdę przepiękny. Może po filmiku będzie łatwiej zobaczyć, jak ładnie się układa. O, fajnie. Kamera głupieje, jak podchodzę do niej, więc mi też napiszcie, czy mam to robić, czy mam robić te zbliżenia, czy nie, bo widzę, że światełko trochę szaleje, ale chciałam, żebyście sobie zobaczyły, jak to fajnie wygląda. I teraz ja mam go tak na 6 owiniętego i on sobie tutaj króciutko zagra pięknie, mogę ładnie odsłonić ramiona do hiszpanki, będzie przepięknie lśnił. Super. Tu staramy się z tymi światłami nie szaleć, żeby Wam właśnie kamery mocno nie zniekształcały, żebyście mieli fajny obraz. A teraz dziewczyny, zobaczcie, gdybym ja sobie, o, może inaczej. Tradycyjnie będzie mi tak jak na pokazach, jakbym była z Wami i właśnie bym zamotała koka, pijąc z Wami kawę. Dziewczyny, mogę sobie zrobić coś takiego, na przykład tu króciuteńko przy twarzy, a tu już na długość. I teraz popatrzcie, co się dzieje, on się sam przepięknie, pięknie się skręcił, nie? Mogę sobie to zrobić tak krócej, w sensie dwa takie kłosy, o. Mam takie dwie krawatki, super. Fajna jest ta kolekcja, bo nie trzeba się przy niej napracować, a ona każdego dnia będzie wyglądała różnie, inaczej. Z kryształami jak wybieracie, no to blask jest niesamowity. No każdy, kto ma nasze kryształy, to wie, że ja te kryształy naprawdę selekcjonuję. Słuchajcie, każdy kryształ, zanim trafi do waszego naszyjnika, jest przejrzany średnio 2-3 razy. Zanim właśnie, nawet jak ich jest 1000 albo 2000 w jednym naszyjniku, to i tak je przeglądamy nawet te 2-3 razy, żeby trafiły naprawdę super jakości. Nie dość, że je selekcjonujemy, wybieramy z najlepszego źródła. Piękne kolory, żebyście się nimi cieszyły. Chciałam Wam jeszcze pokazać tak, o, popatrzcie teraz, co się zrobiło z tym naszyjniczkiem. On się przepięknie sam poskręcał. Ten róż polecam, on tam na zdjęciach tak nie oddaje tej swojej urody, ale jest naprawdę taki mega kobiecy. Nawet właśnie do jakichś takich zieleni, ale też oczywiście do szarości, do błękitu, do bieli, do białej fajnej koszuli polecam Wam, bo jest po prostu przeuroczy i mega kobiecy. I właśnie wrócił nam na emeryturkę, bo już nie będziemy go wypożyczać do imprez, do gali, więc można go wreszcie kupić. A wiem, że pytałyście o niego już w zeszłym roku. I teraz Wam, dziewczyny, pokażę tak, jak sobie chcecie później coś dobrać właśnie z kolekcji PamiętaMi, to wysyłacie nam zdjęcie, my Wam dobieramy, jak nie potraficie tego zrobić same, bo same jesteście też mega uzdolnione. I pamiętajcie, że nie jest bardzo ważne, jaka jest długość Waszego naszyjnika, który macie, bo one się i tak w sumie później bardzo ładnie komponują. Popatrzcie, ja wezmę takie dwie w miarę różne długości, ten różowy jest dłuższy, ten beżowy z masą perłową, z muszlą abalon jest krótszy, ale popatrzcie, jak one się już pięknie ze sobą dograły. I teraz ja bym sobie założyła.
Nie wiem dlaczego jak tak się ruszam, to tam kamerka troszkę szaleje. Ale mam nadzieję, że jakość później będzie dobra. Te filmy też dziewczyny, jak się wgrają na Facebooka, to po jakimś czasie, jak już są na YouTubie, to troszkę lepsza jest jakość. Więc jak wchodzicie na początku, to nie zrażajcie się, że jakość tego filmiku jest gorsza. Nie wiem, na czym to polega, potem on się wyostrza. I zobaczcie dziewczyny, dwa fajne naszyjniki. Mam trzeci naszyjnik stworzony, tak? Mam w swojej kolekcji różowy, mam w swojej kolekcji beżowy. Nagle łączę je, mam piękny naszyjnik, całkowicie inny. Ale to nie jest wszystko, co możecie z nich zrobić, bo teraz jak macie te dwa naszyjniki w swojej kolekcji, fajnie jest mieć, tak powiem szczerze, z trzy kolory. Nie, już Was nie namawiam na 50, ale trzy kolory, żebyście mogły naprawdę super miksować. I teraz zobaczcie, ja wzięłam tutaj akurat te pastele, bo one ładnie ze sobą współgrają. Tak. Tak jak były złączone jakby pierwotnie wcześniej. I teraz popatrzcie, możecie sobie delikatnie skręcając, ja tego już nie zrobię tak mega profesjonalnie, bo mi szkoda waszego czasu. Skręcając je, zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie muszle i wszystkie kryształy przepięknie wychodzą. Cudownie zaczynają iskrzyć. Nitki się ze sobą przeplatają. Tutaj mogę sobie tylko jakby związać, mogę to przełożyć oczywiście też w ten sposób. O, i nie potrzebuję wtedy żadnego wiązania. Mam fajną taką krawatkę, mogę to zrobić z przodu, mogę to zrobić z boku, mogę to puścić z tyłu. Ale też widzę dziewczyny, że właśnie tymi różnymi miękkimi kawałkami materiałów sobie to po prostu związujecie, przekładając w jednym miejscu i w drugim i wiążąc na kokardę. Macie przepiękną, przepiękną kolię, taką mega efektowną na wieczór. Nie? Więc bawcie się tą biżuterią. Wiem, że się bawicie, ale niektóre z Was piszą, że sobie jeszcze nie radzą, dlatego te filmiki. Bo przyjeżdżacie z Waszą biżuterią na nasze pokazy albo do właśnie na jakieś eventy, które organizujemy i okazuje się, że macie naszyjniki, które przez 2-3 lata są noszone tylko w jednej formie. I dopiero na pokazie się okazuje, że można coś z tego naprawdę pięknego wymyślić. Więc jeżeli macie jakieś naszyjniki, boicie się, nie wiecie, co z nim zrobić, napiszcie do mnie prywatnie, ja naprawdę Wam z radością odpowiem w miarę możliwości, w miarę czasu, ale odpowiem każdemu, kto napisze, pokażę, co można z tym zrobić, jeżeli w filmikach nie dostaniecie odpowiedzi. Piszcie też koniecznie, bardzo Was proszę, bo piszecie mi na przykład w wiadomościach prywatnych, jaki chcecie filmik. Ale wiecie, super by było, gdybyście to napisały w komentarzu, albo na YouTubie, albo na Facebooku, bo też klientki tak będą widziały wtedy, że to jest wasza potrzeba, że to nie my wymyślamy sobie filmiki i po prostu nie mam co robić z czasem, tylko mam parcie na szkło i się nagrywam. Ale jeżeli wy właśnie zasugerujecie, to będzie to też takie fajne, nie? Po pierwsze nam ta wiadomość nie umyka, jak ona jest w takich wiadomościach tam w tym Facebooku, a po drugie jest to też taka podkładka do tego filmiku, żeby nagrać. Napiszcie, co chcecie wiedzieć, napiszcie, co by Wam się przydało, co by Wam ułatwiło. Już mamy 9 minut, obiecałam, że będzie krócej niż 10 minut, więc będę pomalutku kończyła, dziewczyny. Pokażę Wam jeszcze tak, że wszystkie te właśnie mocne kolory możecie ze sobą mieszać. Kolekcja jest z kryształami, ale kolekcja jest też z pięknymi jadeitami.
Popatrzcie, to są te jadeity witrażowe, czyli te, przez które przechodzi światło, tak jak przez witraże. Cudownie to wygląda, bo oprócz tego, że kryształy będą iskrzyły na tym, jak idziecie i macie tysiące świetlików błyszczących na sobie, to jeszcze przez jadeity przenika światło. No wygląda to bajecznie. Oczywiście z wszystkimi tymi naszyjnikami na jedwabiu i z jadeitami trzeba dziewczyny uważać na światło, więc proszę unikać pomysłów typu mój pomysł, który sobie położyłam w pracowni, cudowny, lśniący naszyjnik i sobie kilka miesięcy wisiał w oknie i lśnił, no bo niestety troszeczkę jadeity wtedy po paru miesiącach w słońcu się stracił ich kolor. Ale jeżeli uważacie, tak jak w wcześniejszych filmikach Wam mówiłam, na perfumy, na kremy, to naprawdę te naszyjniki są na bardzo, bardzo długie lata i jak to już usłyszałam od Was nieraz, prędzej się kiedyś mogą znudzić, niż się zepsuć, nie? I to naprawdę mieliśmy w tym roku właśnie a propos PamiętaMi, właśnie na tych niciach jubilerskich mieliśmy jedną rzecz, którą reperowaliśmy, ale przefajna nasza klientka, przekochana i doszłyśmy jakby dlaczego nitka została zniszczona, w sensie dlaczego zeszło złoto, dlaczego tam był okrót srebrny. Ewidentnie tak jakby jak naszyjnik był noszony, tak, w tej formie, to tam gdzie były plecki, w jednym miejscu na wszystkich czterech niteczkach był wywabiony kolor przez perfumy. Nie? Ale to się każdemu zdarza, my to bierzemy pod uwagę, jakby zawsze staram się Wam to fajnie wszystko załagodzić, załatwić, na ile się da, żebyście miały szybko te swoje naszyjniki naprawione, czasami stworzone na nowo, jak się nie da. Ale właśnie bierzcie to też pod uwagę. Więc jeżeli chcecie naprawdę mieć te większe naszyjniki do takiego częstszego noszenia, to wybierajcie sobie lny, wybierajcie jedwabie. Do takiego rzadszego noszenia bym powiedziała, wybierajcie sobie na niciach jubilerskich. Nie na tych, które są super, bo one oczywiście pięknie wyglądają, tak jakbyście miały złotą biżuterię albo srebrną, idealnie się dopasowują do właśnie złota i srebra. Ale tu bym bardziej uważała właśnie z tymi naszyjnikami, do takiego mega codziennego noszenia bym ich nie ubierała, nie? Jest jeszcze super ta PamiętaMi, która się pięknie skręca na lnie, ale dziewczyny, wy kupiliście wszystkie modele, nawet nie miałam jednego, żeby Wam pokazać, nawet nie mam swojego, bo moje dwa egzemplarze z szyi też zeszły na pokazach i kupiłyście po prostu moje. Niech Wam się super noszą. Ale właśnie nie miałam nawet na czym pokazać właśnie, jak pięknie ten model wygląda na lnie. I jeszcze Wam chciałam pokazać na koniec, no i przegapiłam te 10 minut, już mamy 11. Chciałam Wam pokazać, że te naszyjniki, które macie proste, misombre, te meksykańskie, które tak lubicie od tylu lat, w ogóle niesamowite to jest dla mnie, że one Wam się nie nudzą, w każdej odsłonie kolorystycznej je kupujecie. One są takie proste, ja to pokażę tak delikatnie, tak? Udziergane sobie na drutach albo na szydełku z porcelaną. I teraz dziewczyny, z tych też możecie stworzyć coś podobnego. Ja omówię oczywiście ten meksykański w jakimś osobnym filmiku, ale chciałam Wam pokazać tylko, że to akurat go mam związanego.
Że jak sobie delikatnie będziecie go skręcać, oczywiście nie powstanie Wam pamięć taka jak nasza stworzona już tak specjalnie w tych innych naszyjnikach. Ale też z tych naszyjników, zobaczcie, możecie coś takiego tworzyć. Jak macie bardzo długie naszyjniki, to się nimi po prostu bawcie i wtedy on się też przepięknie, przepięknie skręci. Polecam ten naszyjnik, został nam ostatni, ostatni mi sombre niestety, wszystkie się sprzedały, ale jest przepiękny, nie został dlatego, że jest brzydki, tylko dlatego, że po prostu był na pokazach. Jest na takiej pięknej nitce blue jeans z szampanem i bardzo mocno kolorowe kamienie, kolorowa porcelana, więc będzie cudowną ozdobą taką na lato. Polecam Wam go serdecznie. Jak macie jakieś pytania, kochani, piszcie. Ja chętnie na wszystkie odpowiem i zrobimy taki filmik, jakie chcecie. Bardzo gorąco Was pozdrawiam, dziękuję Wam za czas spędzony razem. No i staram się, żeby było krócej, ale coś nie wychodzi. Buziaczki.